Gosia nasz, e, przez Ostara byśmy nie dojechali.
Droga była mimo Jechaliśmy Sokołem Millennium. Jest i on!
Jak, jak ja mam cię reprezentować?
Endomorficznych, takich jak Mark Hunt albo chociażby Marcin Tybura. To są tacy zawodnicy naprawdę Boże coś Polskę, wielkie chłopy, które mają naprawdę bardziej ten cheat meal z glutenem robimy.
Tak naprawdę to wy jesteście dzisiaj głównymi bohaterami tego, tego dnia. Wokół maty jest mało miejsca, na pewno widownia będzie chciała oglądać to wszystko dookoła.
Będziemy. To jest walka, prawdziwa walka.
Poczuj się jak gwiazda.
Trzymaj się, Kasi!
Uważaj na slipy! Przechodź, przechodź, tak jest!
Zapraszamy.
Nie walcz, wymianę! Chodź na nogach! Wyżej ręce!
Następnie.
Odepnij go, odepnij go!
Przygotuj akcję!
Tak! Drugą nogą!
I kontrola!
Kamilu, swoje! Wiesz, po co idzie!
Tak jest! Pilnuj tej pozycji!
Bardziej się zagłębiają w to, w to wszystko, co, co robimy i tak naprawdę tworzą klub. Więcej i najlepsze, najlepsi sponsorzy to są właśnie osoby, które
jak gdyby kompa- mają kompatybilną pracę, że, że na co dzień trenują ludzi, a, a w momencie, kiedy mają start, na jakiś czas opuszczają swoje grupy i szykują się do walki.
Tak ważna jest ta przestrzeń klubowa i tworzenie tego, tego miejsca.
Mam nadzieję, że wy też, tak jak my dzisiaj, będziecie się z tym dzielić i że nie wiem, za rok czy za dwa spotkamy się tu, nie wiem, na całym stadionie i z mojej strony to tyle. Dziękuję bardzo za zaproszenie, za możliwość prezentacji.
Ja również dziękuję.
Kłaniam się i do zobaczenia już następnym razem w oktagonie.
Tomasz Drwal, Kamil Zawarski, Szkoła Walki Drwala, Kraków.
Sultan. Sultan. Zapraszamy Adrian Błażej.
Gdzie ząbek jest?
You win.
Cwaniny.
Dobrze, Kamil!
Kamil, dawaj!
Lewe kolano! Tak jest!
Kilogramów Piotr Sparzak i Mateusz Sosnowski.
Świata.
Darek kolano!
Jest! Jest!
Na matę A przygotowuje się Jakub Jaślamiec, Jędrusiak Karol. Kolejną walką będzie walka ograniczonej.
Brawo! Jest, super.
Drugie miejsce między
Brawo, Karol!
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 Ozga
Karol!
a Piotr.
Pozdrawiam całe S W D i ciebie, Gosiu.
Dziękuję.
Ja mam pytanie do Mateusza Gamrota.
Aha. Z kim?
Zobaczymy, kiedy to wystartuje.
Co, co pan trener powie na sam koniec?
Jestem zadowolony ogólnie, ale jestem...
Dobrze, więc udało nam się podzielić nagrody.
Czekaj, Darek, ja tu jeszcze...
Daliśmy radę. Zawiesimy się?
Dziękuję wszystkim.